Witam, witam, tu Filips YT PL, jestem dzisiaj w Legionowie, na Mikoleniu, także bardzo fajnie, mamy godzinę na Mikolenie, to będzie dłuższy film. A tu wjeżdża R80 do Góry Kalwarii, Flirty z Nasielska. Flirciki do Góry Kalwarii. Uuu, i pendolino pojechało. Flirty i pendolino. Tak się zaczynam mocarnie, przez pendolino bardzo szybki. Odjeżdża jakiś inny pociąg, pewnie do Działdowa. Tak, do Działdowa. Również Flirty ER160. Warszawa Zachodnia, peron 9, Działdowo. Linia chyba R90, a tu SKM-ka. Linia S3. W ogóle ona stała koło stacji, poza peronami. Trochę dziwne. Nawet bardzo dziwne, nietypowe. SKM-ka w ogóle pusta jest. Całkowicie pusta, bez pasażerów, zerowa frekwencja. I odjeżdża Flirt do Góry Kalwarii. Czekam teraz na pociąg IC Słowiniec do Gdyni Głównej. Może będzie jakaś kolejna nowek na Gryfinie. Nie wiem, nie mam pojęcia, fajnie by było. Wiem, że uciekł mi Teleka Małopolska, który mógł mieć okleinę, bo wczoraj na nim była. Ale nie wiem, zobaczymy. Może się nam poszczęści. Piękny mural, piękny, prawilny mural. Pozdrawiam kibiców Legii Warszawa. Sam jestem legionistą, kibicem. Mural piękny. Fajnie wyszedł. A tu kolejny mural, taki bardziej patriotyczny. Też bardzo ładny. Ogólnie tu jest miasto murali, tu jest pełno murali w tym Legionowie. A tutaj od linii numer 9 odchodzi linia do Zegrza i do Tłuszcza. I tędy jeździ pociąg z Tłuszcza do Sierpca. Wjeżdża tu i jedzie dalej tam w kierunku Nasielska i Sierpca. Pociąg chyba dość ciekawy, nie? Tłuszcz Sierpc. I bardzo długie. Najbliższy pociąg to 15 minut do Warszawy Zachodniej, peron 9, linia R90.
Mamy Elfa SKM, który zjeżdża na tory postojowe. I była to linia S3. Warszawa Lotnisko Chopina, Legionowo. I to jest tor postojowy. Temu dostała SKM-ka wcześniej. I wjeżdża Flirt z Mławy do Warszawy. Linia RE90. Mława, Warszawa Zachodnia, peron 9. A tu mamy 27 WE 008. Będzie pociągu bez zatrzymania, pewnie Pendolino, ale tak ciekawe. Nagrywamy. Jedzie Pendolino. Ale przelot jeszcze RP1, coś niesamowitego. Gotowy, niewłaściwy, nie no, piękne to było. RP1, taki szybki przelot, coś niesamowitego, naprawdę. No chyba było tam 150 na liczniku ten Pendolino. Jechało dość szybko. Wjeżdża Słowiniec z Gryfinem. Bez okleiny. F60004. PKP Intercity, Zakład Centralny. Piękny gryfek.
I pojechała, a na wschodzie wagony z KPO. Wagony z naklejką Krajowy Plan Odbudowy. Czyli dość ciekawie. Słowiniec do Gdyni Głównej z Łodzi Fabrycznej. Mamy jeszcze elfa lotniskowego do Warszawy Lotniska Chopina z Modlina. I odjazd. Dwa elfy jako linia lotniskowa 014 i 020. No i co, chyba byłoby to dziś tyle. Koniec filmu. O kolejny pewnie kolejowy za tydzień. No i co? Tyle. Cześć.